Dzień dobry wszystkim w naszym odcinku T N T Run. I gramy na mapce. Jakiej? Na mapce... Na mapce dziesiątej. I będziemy dzisiaj grali tak sobie, nie wiem. Ktoś tu jest, jakiś... Ła! Co za ham? Ła! Ła, dziura! Ła, dziura! Dziura! Co? Aha, jest ze mną Paxelo. Paxelo! O, Paxelo! I sobie gramy dzisiaj, no. No. Będzie też odcinek kolejny też. Z czego? Z czego będzie odcinek? Z czego? Blitz S G, no. Jak ktoś tam mówi. Blitz S G. Tak. Lubię Blitz S G. I od razu naprawię na ostatnie. Hop, hop, hop. Bardzo szybko. Oj, nie ten, nie ten guzik. Oj, oj, jedziemy. Ale mam fajną rączkę. Pixelem, powiedz coś, a nie taki skrępowany. Co, krępujesz się odcinkiem, czy co? A! Halo, Pixelo. Super.
Masz double jump.
No znowu spadłem, no. Idziemy. Dobra, koniec odcinku. Poczekajcie. Poczekaj, Pixel. Nie tak szybko. Moje miejsce. No, no to pa! Do zobaczenia! Do następnego! I lajkujcie! Ju!